Pierwszym odcinku z nowej serii o nazwie Survival. No, w niej będziemy grać Survival. No to jak każdy survival musimy zacząć od początku od drewna. To zbieramy. Akurat zrespiło mnie na takim biomie, że tego drewna jest dużo. Jedno, drugie, trzecie. I jeszcze jedno. To jest dębowy. Dzisiaj planuję nic wielkiego. Dzisiaj tak sobie możemy trochę pogadać, bo dzisiaj planuję zrobić tylko po prostu lepszy kilof. I tyle. W sensie kilof i może dzisiaj przetrwanie na pierwszą, znaczy na pierwszą noc mogę zrobić w sumie domek. Dzisiaj planuję, na dzisiaj plan jest taki, żeby zrobić po prostu lepszy kilof, a jutro albo pojutrze na live'ie, będzie live, zrobimy coś więcej. Jutro będzie trochę jakby dłuższy live, może tylko tak gdzieś koło 12, 13, coś takiego będzie ten live. No. O Jezu, nie mam drewna, zrobiłem 24 patyki. Nie mam drewna. Bardzo jestem dobrym graczem, wiem tak. Jedno chyba wystarczy. Nie musicie mi tego pisać, jestem najlepszym graczem tego Minecrafta, wiem. Jak coś to jest sarkazm. Kraftuję właśnie w tej chwili kilof i będę kopał teraz kamień. 3 mi wystarczy kamienia. Raz, dwa, trzy. Idę zrobić lepszy kilof. I zrobię dzisiaj mam ogólnie taki plan, żeby zrobić po prostu lepsze itemy. Kilof i teraz czekajcie, muszę sobie obliczyć, trzeba tak. Może zrobię motykę, to nam będzie potrzebne 2. Już mam 2 na siekierkę, 3 na siekierkę, to mam już. Mam. Chwila. Mam 5.
No i jeszcze, żeby bić się z potworkami, mieczyk. Wiem, tak, o, węgiel. Siekierkę powinienem robić, ale ja mam starszą trochę wersję Minecrafta i tu mieczyk jest bardziej OP niż siekierka, więc siekierka będzie tylko do drewna. Dobra, to jedziemy do craftingu. No i ja to będę już powoli kończył. I jak wyjaśnię wam jeszcze dzisiaj, dlaczego moje filmy są takie krótkie. Bo mam, z racji, że jestem początkowym twórcą, to mam program do nagrywania za darmo wzięty. Taki za darmo mam. I w tym programie za darmo jest 5 minut nagrywania. I trzeba wykupić, żeby mieć więcej. Tak jak na przykład niektórzy youtuberzy mają po 10 minut, to po prostu oni mają ile chcą, bo jakiegoś OBS-a korzystają. Ja korzystam z jakiegoś... O, wiem, że OBS jest darmowy. Dobra. Więc tamta kwestia poruszona. Mówiłem już o live'ie jutro albo pojutrze. No to nie wiem, tak wygląda nasz świat. W następnym odcinku pójdziemy gdzieś po żelazo. Albo jutro, albo pojutrze na live. Dobra, ja się z wami będę powoli żegnał. Zrobię wam ujęcie jeszcze na miniaturkę pod craftingiem. Więc ja się z wami powoli będę żegnał. No to siema, ja tu jeszcze chwilę sobie poshiftuję.